Pardon, Priestess, but you've been staring out across Ashenvale for hours.
I sense something dark stirring within the forest, Shandris. It feels as if it's heading this way.
The Greenskins who killed Cenarius?
Perhaps, perhaps something more.
Put your backs into it. Jaina and the Orc War Chief expect this base to be built swiftly.
Ah, we shouldn't even be here. Or siding with the orcs.
We're here to hunt the remaining demons, human. You're lucky our goals are the same.
All right, you men. Mind your business. Back to work.
So, these orcs and humans presume to run rampant through our lands? They will regret ever stepping foot into Ashenvale. We will establish a base and deal with these outlanders as they deserve.
On your mark.
Someone threatens the wilds?
Okej. Cześć, witajcie w pierwszym odcinku
The tree of life is the heart of our night elf villages.
kampanii elfów.
Use the tree's ability to entangle the gold mine.
Hmm.
After entangling the mine, send wisps in to extract gold.
Okej, czyli uczymy się o tym, jak grać elfami.
Insufficient gold. The goddess calls.
Mam nadzieję, że podobał wam się filmik.
So be it. Wisps are friendly spirits that harvest gold and lumber for our villages. They also create the structures that allow us to train more warriors. As the goddess wills.
Mhm. Super.
By Elune.
Dziękuję, że mi to powiedziałaś, kapłanko.
I heed the voice of Elune. By Elune.
Mm-hmm. A, i możemy zbierać drewno, oczywiście.
Po, po, po. Możesz w ogóle produkować, kiedy budujesz, mm, kiedy budujesz, kiedy mm, zakorzeniasz się w um, kopalni
Insufficient gold.
The goddess calls, as the goddess wills.
złota. Okej, okay. Mam nadzieję, że podobał wam się poprzedni filmik, uh, gdzie widzieliśmy odkupienie Gromasza poprzez zabicie demona Manorota.
So be it. Immediately.
A ja bardzo lubię takie, takie, takie historie o odkupieniu bohatera, o tym, że
I heed the voice of Elune.
Your building is complete.
zbłądzony, e, zbłądzony człowiek, czy tam ork e, poświęca się, żeby wy- zmazać swoje, swoje grzechy, żeby wymazać swoim wielkim um, um, swoim, swoim wielkim a zgubiłem słowo poświęcenie, <laughs> poświęceniem, swoją ciężką pracą, wielkim poświęceniem to, co się nabroiło.
Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold.
Ashrathoraman.
Myślę, że każdy zasługuje na drugą szansę, szczególnie w takim odkupieniu.
So be it. Immediately. By Elune. The moonwells are the source of our nourishment and strength. You can build additional moonwells to nourish more troops.
Mm-hmm. No i fajnie wyglądał. Dobry film. <gasps> Możemy rozmawiać z
As the goddess wills.
We are preparing to leave this place, priestess.
furbolgami.
There is a terrible evil corrupting these lands, and I will not allow it to consume my people. Unfortunately, we cannot leave until the rest of our tribe has been accounted for.
Do not fear, old one. I will find your tribesmen and lead them back to you.
Thank you, priestess. We will reward you when you return.
So be it.
Wow, ale super.
Immediately.
Nie miałem o tym pojęcia.
So be it.
W sumie to nie grałem tak daleko nigdy.
To train more troops, construct an ancient of war.
Spoko, spoko. Że można w ogóle rozmawiać z furbolgami i że w ogóle elfy mogły to robić.
Insufficient gold.
Um, no ale cóż, tak jak mówię, grałem raczej po stronie Hordy, a w World of Warcraft no furbolgi to się raczej zabija, to znaczy zabija się te um, skorumpowane złem w Ashenvale i w Felwood i może w innych miejscach.
I heed the voice of Elune. By Elune. As the goddess wills. As the goddess wills. So be it. Immediately. By Elune. So be it. As the goddess wills.
I oczywiście można zbierać reputację dla tych dobrych, ale nie, nie przypominam sobie, że mo- żeby można było z nimi tak gadać.
Immediately. By Elune. Ashrathoraman. By Elune. Immediately.
Superancko. Zrobimy na pewno ten quest.
As the goddess wills. So be it.
E, zrobimy go, ponieważ chcę go <laughs> zrobić.
By Elune.
Więc to jest... E, jest.
Immediately. As the goddess wills.
Dwa.
So be it. So be it. By Elune.
Ring of Protection.
Immediately. As the goddess wills. By Elune.
Mm-hmm. Goddess light my path.
Your building is
Elfy są spoko ogólnie. Elfy? Do piachu.
Someone threatens the wilds? Immediately. As the goddess wills. So be it.
At night, money night all things.
So be it.
Shadow. A, no tak.
Point the way.
Superancko.
Ashathoraman. As the goddess wills.
E, elfy do piachu to z gwinta.
By Elune.
Tak mówili ludzie.
Immediately.
Create more moonwells.
Immediately. By Elune.
Mm-hmm.
Our warriors have engaged the enemy.
Już. Ej.
The goddess calls. For Kalimdor!
Waiting on you.
I heed the voice of Elune.
Your move. All too easy.
Someone threatens the wild?
Hmm.
So be it.
Mamy bardzo słabe wojsko.
As the goddess wills.
On your mark.
Someone threatens the wild?
Jeszcze.
The goddess calls.
Ale cóż, jeszcze chwilka. Zaraz sobie poradzimy. Hmm, potrzebujemy więcej studzienek.
I heed the voice of Elune. Ashathoraman.
A, w ogóle on zostanie skonsumowany, więc nie zbuduję kolejnej.
Immediately. As the goddess wills.
Nie wiem, dlaczego mogę tak kliknąć.
By Elune. So be it. So be it.
Um, no dobra, zostawmy na razie tych orków.
Immediately. By Elune. As the goddess wills.
Chodźmy dalej, moja towarzyszko.
Point the way.
I heed the voice of Elune.
Muszę cię jakoś nazwać.
Your building is
Mm.
Ashathoraman.
complete.
By Elune.
Jak, jakie imię by pasowało, pasowało do elfiej łuczniczki?
The goddess calls. So be it, as the goddess wills.
Dla, do wojowniczki też.
Immediately.
No bo to wojowniczka.
Immediately.
Point the way.
Someone threatens the wilds?
Ksenia.
By Elune.
Ksenia, wojownicza, łuczniczka.
So be it, as the goddess wills.
Amazon, nasza Amazonka. Dobra, superancko.
Our warriors have engaged the enemy.
The goddess calls.
Spoko, spoko.
By Elune.
Chodźmy tu na razie. Mm, no może tam na dole będą furbolgi, furborgi,
Your building is
So be it.
furbolki.
complete.
Jak wy się nazywacie? Furbolki. <laughs> Furbolka.
I heed the voice of Elune.
I stand ready.
Dobra.
Immediately, as the goddess wills.
Chodźmy tu w dół rzeczki.
On your mark.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała rodzina furbolgów.
Your building is complete.
Mm-hmm. Chociaż czy to potrzebne? Mm-hmm.
Insufficient gold.
Ile ty kosztujesz? sto pięćdziesiąt.
Someone threatens the wilds?
No to nie tak strasznie dużo.
By Elune.
Immediately. So be it.
Jest. Tak jak mówiłem, jest rodzina.
Your building is complete.
Ashrathoraman.
Mama i tata, misie.
As the goddess wills. So be it.
Ktoś jadł moją owsiankę.
Immediately. As the goddess wills.
I stand ready.
By Elune. Immediately.
Mhm, ale to nie ta bajka. To nie ta baśń.
Ashrathoraman. By Elune. Someone threatens the wilds?
Mhm.
So be it. As the goddess wills.
Dobra, tutaj nic nie ma. A w górę rzeczki.
By Elune.
Lubię łazić rzeczką. Kiedyś na wsi u babci była tam taka rzeczka, jak tam byłem dzieckiem.
I heed the voice. Bandu Soribas mortals, you will pay for defiling these lands. So be it.
Okej. Widzę, że...
As the goddess wills.
Hmm.
By Elune.
Mm-hmm. Nic tu nie było dla nas.
Immediately. So be it. Immediately.
A, bo tam nie ma przejścia i dlatego poszliśmy tą
As the goddess wills.
I stand ready.
stroną.
So be it.
Dobra, zrobimy tak.
By Elune. So be it. The goddess calls.
Dobra.
I heed the voice of Elune. Ashrathoraman. Immediately. By Elune.
Tak, um,
As the goddess
I stand ready.
mojej rodzinnej, rodzinnej, jakby nie mieszkałem tam, ale przyjeżdżałem do babci.
wills. So be it. Immediately.
Była taka rzeczka, gdzie się łowiło rybki do słoika, bo były takie głupiutkie, a nikt ich tam nie łowił, bo były za małe, więc nie znały zagrożeń w swoim życiu.
As the goddess wills. By Elune. So be it. By Elune. As the goddess wills. Immediately.
Wystarczyło wrzucić słoik do
By Elune.
I stand ready.
wody na sznurku, pociągnąć i <laughs> wyciągało rybki tak po prostu z wody.
As the goddess wills. Someone threatens the wilds? Immediately.
A, mamy zabić paladyna, który sprzymierzył się z orkami.
So be it. As the goddess wills.
I też łaziło się w górę tej rzeczki, były żaby i tam było
Immediately. By Elune. So be it.
I stand ready.
By Elune.
wszystko i było dziko. W sumie
So be it.
Your building is complete.
spoko to było.
As the goddess wills.
Aha, aha.
By Elune.
Przypomniało mi się tak nostalgicznie odnośnie tej rzeczki.
Immediately. As the goddess wills.
Ojej, oj, ojej.
The goddess calls. So be it.
Ratujcie swoją siostrę.
Your move.
Come on!
Ashrathoraman.
Waiting on you. Done. Fair enough. All too easy. On your mark.
I heed the voice of Elune. Anudora!
Hmm. Wydaje mi się, że tutaj się przyda jeszcze jeden Ancient of War.
The goddess calls. As the goddess wills. So be it.
Ha. I gdzie ten paladyn jest?
Immediately. Hinduli Retha.
Your move.
Strzelanie szypami do orków.
Walk away. I stand ready.
Someone threatens the wilds.
Your move.
I heed the Voice of Elune.
Waiting on you.
Nie no, to będziemy bili trzy lata ten budyneczek z łuków.
Someone threatens the wilds. By Elune.
Przydałaby się katapulta.
Point the way.
As the goddess wills.
Mm. Więc idziemy dalej.
So be it.
Szukamy furbolgów. Fur, furbolgów.
Immediately. By Elune.
To jest nasz main quest.
As the goddess wills.
I stand ready.
Superancko.
Immediately. So be it.
Jeszcze dwie rodzinki. Jeszcze...
By Elune. As the goddess wills.
Jeszcze para. Ojej.
So be it.
Aha, bo tutaj takie patrole są niebezpieczne.
By Elune.
Dobra, dobra.
Immediately. The goddess calls.
A nasze elfy są mistrzami kamuflażu.
As the goddess wills.
O, orki. Z
In the name of
On your mark. I
Majorki.
Cenarius!
stand ready.
So be it.
To był wasz wielki błąd.
Waiting on you.
Ashrathoraman.
On your mark. Point the way. Say no more.
Our
Your
Your move.
warriors have engaged the enemy.
building is complete.
Fair enough.
The goddess calls.
Waiting on you. Your move. Done.
Partyzantka, partyzantka.
On your mark.
I
Czy mam jakieś
Point the way.
heed the voice of Elune.
budowle? A, a.
By Elune.
Auć.
Immediately.
Trzy. No, a gdzie czwarte?
By Elune. So be it.
O, nie mogło być was cztery.
Immediately. As the goddess wills.
Kurczaki.
Immediately.
Tu byliśmy, tu
Our warriors have
I stand ready.
byliśmy.
engaged the enemy.
So be it.
Tu byliśmy. Wydaje mi się, że pan Paladyn jest tu, bo tu jest największe miasto.
As the goddess wills. By Elune.
Gdzie jeszcze nie byliśmy?
Our warriors have engaged the enemy.
Someone threatens the wilds.
Dobra, zabijmy tego może.
I stand ready. Point the way. Done. On your mark. Fire. Waiting on you.
Ała.
Say no more.
Ała.
Your move. All too easy.
Dobra.
Ashrathoraman.
Waiting on you. Fair enough.
Matko kochana.
Point the way.
Okej.
Too easy.
Że to niewiele daje, takie mikro.
Someone threatens the wilds. By Elune.
Trzeba się skupić na działaniu. Moje wojowniczki padają jak muchy.
On your mark. The goddess calls.
Wszystkie jednostki, które tu są, to nas trochę kontrują, szczerze mówiąc.
Immediately.
Łuczniczka jest bardzo mało opancerzona.
Your
A, czy ty jesteś?
point the way.
Nie, nie jesteś. To jest e, zbiorowisko, że tak powiem.
Fair enough. I stand ready.
Tu nie da się przejść. Tu.
I heed the voice of Elune.
On your mark, say no more.
Jelonek.
Ashrathoraman. So be it.
Dobra, chodźcie tutaj.
I stand ready.
I heed the voice of Elune.
Jesteśmy...
As the goddess wills.
Mm, teraz e, mamy dużo wojska.
So be it. Immediately. As the goddess wills.
Mm-hmm.
Someone threatens the wilds.
Tylko zabijemy, czy...
Paladyn. Dobra.
Ashrathoraman.
Tak, tylko musimy zamordować pana paladyna.
By Elune. Immediately.
I stand ready.
O, dzień dobry.
So be it.
I stand ready.
By Elune. The goddess calls.
Waiting on you.
I heed the voice of Elune, as the goddess wills.
Your move.
Ale szukamy furbolgów.
Immediately.
I są.
By Elune.
Mamy nawet jedenaście. Dobra, trzeba wrócić.
Someone threatens the wilds.
Waiting on you.
<laughs> Ciekawe, co dostaniemy od takich zwierzaczków.
Ashrathoraman. So be it. The goddess calls.
Może jednostki. Będziemy prowadzili wojny panem niedźwi- niedźwiadkiem.
Someone threatens the wilds.
Ale superancko.
The goddess calls.
A, ty co ty to możesz robić? To jest pasyw.
Many thanks, Priestess. Now we can evacuate the village. Please accept the aid of our champion.
Hmm.
He will protect your life with his own.
Your offer is a generous one. May Elune light your path to safety. I heed the voice of Elune. Someone threatens the wilds.
On your mark. Point the way.
Ashrathoraman. I heed the voice
Mamy furbolgi,
On your mark.
of Elune.
furbolgi, tak.
So be it, as the goddess wills.
Ale superancko. Bez kitu.
Waiting on you. Point the way. Your move.
The goddess calls.
Dobra, jedziemy.
Immediately.
On your mark.
Jedziemy spuścić, nie powiem co, jednemu twardemu paladynowi.
I heed the voice of Elune. By Elune.
Nadziejemy go z szypami jak jeża.
By Elune. So be it.
O!
Your move.
Ashrathoraman.
Śpiący żołnierzyk. Ej, kurde, wylaźli z tego.
Point the way.
<laughs> Wlazło więcej, dobra.
Done.
Do ataku!
I stand ready. Waiting on you.
Potężne niedźwiedzie.
Someone threatens the wild. Aludora!
Point the way. I'll give it a shot.
The goddess calls.
Your move. All too easy.
Mm-hmm.
Someone threatens the wilds.
On your mark.
I heed the voice of Elune. Ashrathoraman.
Create more
I stand ready.
The goddess calls.
moonwords.
Waiting on you.
I heed the voice of Elune.
On your mark. Waiting on you.
Ashrathoraman.
Point the way. Your move. Waiting on you. Point the way.
Aj, za, nie zauważyłem tamtego niebieskiego kurcza.
Someone threatens the wild.
Ej, to będzie ciężka batalia.
On your mark. One, one.
Nie możemy żadnych innych jednostek zrobić?
The goddess calls.
Kurde, on ma szósty level.
Immediately, as the goddess wills.
A,
Point the way.
I heed the voice of Elune.
odwrót.
I stand ready.
Immediately.
I stand ready.
Musimy go Jakoś wyciągnąć.
Someone threatens the wilds?
Kurczę.
So be it.
Hmm.
Our warriors have engaged the enemy.
On your mark, your move.
The goddess calls.
Waiting on you.
Ashrathoraman.
On your mark.
I heed the voice of Elune.
Waiting on you.
Hmm. Dobra.
Point the way. Your move. Waiting on you.
Zabawa w kotka i myszkę.
One point the way.
O nie.
On your mark.
Ork zamordował jedną z moich Amazonek.
Your move.
Nie wiem, czy Ksenia żyje.
All too easy. On your mark.
Już się pogubiłem troszkę, zapomniałem o Ksenii.
Point the way. Waiting on you. Say no more.
O, no ale cóż. Na wojnie zawsze są ofiary. Mm.
Someone threatens the wilds?
On your mark. Your move.
The goddess calls.
Your building is complete.
Point the way.
By Elune.
Dobra. Trzeba taktycznie, jak w Normandii.
As the goddess wills.
Waiting on you.
Ashrathoraman.
Trzeba go wyciągnąć.
So be it. As the goddess wills.
I stand on your mark.
Trzeba być cwanym elfem.
Point the way. Fair enough.
Trzeba być cwanym elfem i zrobić
Ashrathoraman.
play of the, play of the game.
Waiting on you.
Time to shine.
I heed the voice of Elune.
Time to shine.
Immediately. Someone threatens the wild.
I będziemy ich wyciągać powolutku.
Your move. I stand ready.
Tak.
On your mark. Point the way.
Orki z Majorki.
Say no more.
I footmeni. I spróbujemy tutaj przytankować troszkę.
Waiting on you. Done.
The goddess calls. By Elune.
Że Eluna powinna tankować też w sumie.
In the name of Cenarius!
Your move.
Za Cenariusa zamordowanego przez siepaczy.
I heed the voice of
Waiting on you. On your mark.
Mm, co prawda czerwonych
Ashrathoraman.
Your building is
By
siepaczy.
complete.
Elune.
Dobra.
Your move.
Ksenia. Ksenia dwa. Czy tam Ksenia trzy?
On your mark. Fair enough. All too easy.
Chodź.
All too easy. Waiting on you.
The goddess calls.
Point the way. Your move.
Kurde. Rzuca na siebie bańkę.
Someone threatens the wild.
Co za...
Waiting on you.
Jak to paladyn.
The goddess calls.
Nie, jeszcze
Point the way.
Someone threatens the wild.
resnął. Ludziki.
Ashrathoraman.
On your mark. Your move. Done. On your mark.
Dobra, jak tylko zniknie.
Your move.
I heed the voice of Elune. So be it, as the goddess wills.
O nie. Szukajcie bobla, tak. Odejdźcie.
Point the way.
I tu jest duel of honor. Jeden paladyn versus <laughs> trzydzieści łuczniczek, dwa furbolki.
Waiting on you.
I jedna kapłanka. <laughs> Zajebiście.
Fair enough. Your move.
Równe szanse. Super.
It's the undead! Defend yourselves!
They must have followed us from Lordaeron.
Insolence. The dead advance in waves.
Quickly, my sisters, back to the trees. We are no match for a force this fast.
Wow, co tu się stanęło? Dobra. Dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka um, kampanii Elfów. Pierwszego odcinka kampanii Elfów. E, no i do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.